We wtorek dwudziestego czwartego maja w garnizonie Czarne odbył się uroczysty apel w związku z przekazaniem obowiązków dowódcy jedenastego Batalionu Ewakuacji Sprzętu.
Pododdziały na prawo. Patrz! Poczet flagowy. Baczność! Do podniesienia flagi państwowej. Marsz!
Podniesienia flagi państwowej dokona poczet flagowy w składzie: dowódca pocztu starszy kapral Tomasz Zawadka, flagowy kapral Jacek Pionek, asystujący starszy kapral Kamil Wałdyga. Podczas podniesienia flagi odegrany zostanie hymn państwowy. Proszę szanownych Państwa o zachowanie należytej powagi. W tej chwili głos zabierze pan major Aleksander Suchanowski.
Na tym placu uroczyście i z honorem w dniu trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące szesnastego roku objąłem obowiązki na stanowisku dowódcy jedenastego Batalionu Ewakuacji Sprzętu Ziemi Szczecineckiej. Dzisiaj mam przyjemność powitać na uroczystym apelu z okazji przekazania obowiązków dowódcy jedenastego Batalionu Ewakuacji Sprzętu dla pana pułkownika Macieja Kowalskiego. Z przyjemnością witam wszystkie zaproszone osoby.
Za chwilę odczytany zostanie rozkaz personalny szefa Inspektoratu Wsparcia Sił Zbrojnych.
Rozkaz personalny numer czterdzieści trzy szefa Inspektoratu Wsparcia Sił Zbrojnych z dnia piątego maja dwa tysiące szesnastego roku.
Pododdziały spocznij.
Major Kowalski Maciej, syn Zbigniewa, specjalista Wydział Planowania Operacyjnego, Oddział Operacyjny, Sztab, Kierownictwo, Inspektorat Wsparcia Sił Zbrojnych. Zwalniam z zajmowanego stanowiska służbowego i z dniem dwudziestego trzeciego maja dwa tysiące szesnastego roku wyznaczam na stanowisko służbowe. Dowódca batalionu, dowództwo jedenasty Batalion Ewakuacji Sprzętu, stopień etatowy podpułkownik. Ustalam okres kadencji od dwudziestego trzeciego maja dwa tysiące szesnastego roku do trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Uzasadnienie. Mianowany z dniem objęcia obowiązków na stanowisku służbowym na stopień podpułkownika. Decyzją numer tysiąc sześć Ministra Obrony Narodowej z dnia drugiego maja dwa tysiące szesnastego roku. Rozkaz podpisał
Pododdziały baczność!
szef Inspektoratu Wsparcia Sił Zbrojnych generał brygady Dariusz Łukowski.
Pododdziały spocznij!
Bardzo proszę o zabranie głosu dowódcę pierwszej Pomorskiej Brygady Logistycznej, pana pułkownika Dariusza Żukowskiego.
Z wielką przyjemnością uczestniczę w uroczystości przekazania i objęcia obowiązków dowódcy jedenastego Batalionu Ewakuacji Sprzętu. Dzisiaj w tej starosłowiańskiej, owianej bogatą historią miejscowości Czarne jesteśmy świadkami ważnego wydarzenia w historii waszego batalionu. Obowiązki dowódcy batalionu przekazuje pan major Aleksander Suchanowski, któremu dziękuję, że do dzisiaj bardzo profesjonalnie godził powierzone czasowo obowiązki dowódcy batalionu i swoje własne zastępcy. Nowym dowódcą batalionu jest pułkownik Maciej Kowalski, którego oficerski życiorys jest ściśle związany z pierwszą Brygadą Logistyczną. Jest absolwentem Wojskowej Akademii Technicznej i Wydziału Zarządzania Akademii Obrony Narodowej. Karierę żołnierza zawodowego rozpoczął na stanowisku dowódcy plutonu w dwunastym Pułku Radioliniowo-Kablowym. Nabierał doświadczenia i zdobywał ostrogi dowódcze w bydgoskich koszarach na stanowisku dowódcy kompanii w czwartym Pułku Dowodzenia. Od powstania pierwszej Brygady Logistycznej pełnił służbę w pierwszym Batalionie Dowodzenia i Zabezpieczenia, a następnie w dowództwie brygady na stanowisku oficera operacyjnego. Przez ostatnie cztery lata wykonywał obowiązki specjalisty w oddziale operacyjnym Inspektoratu Wsparcia Sił Zbrojnych. Dotychczasowa droga służbowa pułkownika Kowalskiego daje rękojmię, że jedenasty Batalion Ewakuacji Sprzętu będzie nadal re- realizował swoje zadania na wysokim poziomie. Życzę panu pułkownikowi dalszej efektywnej służby oraz wielu sukcesów na nowym stanowisku. Korzystając z dzisiejszej okazji, bardzo dziękuję wszystkim żołnierzom za bardzo dobrą realizację codziennych zadań i obowiązków.
Jeszcze raz bardzo dziękuję majorowi Suchanowskiemu za utrzymanie batalionu w reżimie wysokiej gotowości do działania, a nowemu dowódcy życzę wiele osiągnięć w służbie, żołnierskiego szczęścia i pomyślności w życiu osobistym.
Szanowni Państwo, za chwilę będziemy świadkami kulminacyjnego punktu dzisiejszej uroczystości ceremonii przekazania i objęcia obowiązków dowódcy jedenastego Batalionu Ewakuacji Sprzętu. Pan major Aleksander Suchanowski przekaże dowodzenie batalionem obejmującemu obowiązki nowemu dowódcy, panu pułkownikowi Maciejowi Kowalskiemu. Widocznym znakiem tego aktu będzie przekazanie sztandaru wojskowego jedenastego Batalionu Ewakuacji Sprzętu, a następnie podpisanie protokołów zdania o objęciu obowiązków dowódcy.
Poczet sztandarowej. Baczność! Przed front szyku. Marsz!
Panie pułkowniku, major Suchanowski melduje zdanie obowiązków dowódcy pierwszego, jedenastego Batalionu Ewakuacji Sprzętu Ziemi Szczecineckiej.
Panie pułkowniku, podpułkownik Kowalski melduje objęcie obowiązków dowódcy jedenastego Batalionu Ewakuacji Sprzętu.
Drodzy żołnierze, szanowni Państwo, nowym dowódcą jedenastego Batalionu Ewakuacji Sprzętu od tej chwili jest pan pułkownik Maciej Kowalski.
Głos zabierze pan major Aleksander Suchanowski.
W dniu trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące szesnastego roku na mocy rozkazu dowódcy pierwszej Pomorskiej Brygady Logistycznej imienia Króla Kazimierza Wielkiego miałem zaszczyt przyjąć sztandar i obowiązki dowódcy jedenastego Batalionu Ewakuacji Sprzętu Ziemi Szczecineckiej. Bycie dowódcą jest nie tylko przyjemnością i zaszczytem. Funkcja ta wiąże się z podejmowaniem niełatwych, odpowiedzialnych, a także bardzo często niepopularnych decyzji. Drodzy żołnierze, doskonale wiem, że bez wsparcia, wzajemnego zrozumienia i tej specyficznej więzi, która łączy przełożonego i podwładnych, sam nie byłbym w stanie wiele dokonać. Wasze zdolności, zapał i profesjonalizm były dla mnie dodatkowym źródłem wsparcia i motywacji. Dlatego też z tego miejsca chciałbym podziękować wszystkim żołnierzom za ofiarną służbę, za wzorowe wypełnianie obowiązków, za starania i wysiłek, aby nasz batalion cieszył się społecznym zaufaniem. Mam nadzieję, że nasze wzajemne współdziałanie w czasie realizacji wszystkich otrzymanych zadań spełniało oczekiwania przełożonych. Życzę jednocześnie nowemu dowódcy, panu pułkownikowi Kowalskiemu, powodzenia w jego działalności służbowej i żołnierskiego szczęścia. Dobre dowodzenie to zdolność i umiejętność skupienia wokół siebie wartościowych ludzi dla osiągnięcia wspólnego celu. Życzę panu pułkownikowi Kowalskiemu, aby cały czas otaczał się takimi ludźmi, wyszkoloną kadrą, godnymi zaufania, doświadczonymi i wartościowymi żołnierzami.
Bardzo proszę o zabranie głosu pana pułkownika Macieja Kowalskiego.
To niewątpliwie jeden z najważniejszych dni w mojej dotychczasowej służbie wojskowej, ponieważ mam zaszczyt stanąć na czele jednostki wojskowej, której żołnierze na najwyższym poziomie realizują zadania w kraju i poza jego granicami. Wreszcie jest to mój powrót do pierwszej Pomorskiej Brygady Logistycznej imieniem Kazimierza Wielkiego. Jednocześnie w dalszym ciągu służę w strukturach Inspektoratu Wsparcia Sił Zbrojnych, instytucji, o której znaczeniu dla funkcjonowania sił zbrojnych nie trzeba wspominać. Przed chwilą miałem zaszczyt przejąć sztandar z rąk pana majora Suchanowskiego. To dla mnie wielkie wyróżnienie, a jednocześnie kredyt zaufania, który zobowiązuję się spłacić. Wiem, że obejmuję dowodzenie nad batalionem w pełni przygotowanym, o którego sile stanowi nieliczny, ale profesjonalny i oddany w służbie zespół ludzki. Batalion, na którego markę pracowali od pierwszego dnia sformowania jego dowódcy, oficerowie, podoficerowie i żołnierze. To niezwykle dla mnie zobowiązujące.
Panie pułkowniku, szanowni państwo, to nie słowa, a czyny świadczą o człowieku. Dlatego dołożę wszelkich starań, aby jak najlepiej realizować zadania na powierzonym stanowisku. Wierzę, że dobra współpraca z Inspektoratem Wsparcia Sił Zbrojnych, dowództwem pierwszej Brygady Logistycznej, dowódcami batalionów, dowódcami i komendantami jednostek sąsiedzkich, władzami samorządów Szczecineckiego, Człuchowskiego oraz gminy i miasta Czarne, zaprzyjaźnionymi służbami mundurowymi, Nadleśnictwem Czarne oraz innymi instytucjami zaowocuje realizację zadań na wysokim poziomie, takim jaki wymagany jest od batalionów pierwszej Pomorskiej Brygady Logistycznej. Dziękuję bardzo wszystkim uczestnikom za przybycie, a Orkiestrze Wojskowej z Torunia oraz pododdziałowi honorowemu z pierwszego Batalionu Dowodzenia i Zabezpieczenia z Bydgoszczy za nadanie uroczystości odpowiedniej odprawy.
Bardzo proszę o zabranie głosu dziekana Inspektoratu Wsparcia, księdza pułkownika Zenona Surma.
W imieniu Duszpasterstwa Wojskowego, w imieniu proboszcza tutejszego garnizonu, księdza porucznika Włodzimierza Skocznia, który w tej chwili musiał służbowo wyjechać, nie jest tutaj obecny fizycznie, ale duchowo, jak również w imieniu swoim. Chciałbym podziękować zającemu tutaj dowództwo, panu majorowi, za współpracę z duszpasterstwem wojskowym. Gratuluję awansu i życzę, aby Pan Bóg błogosławił, a Matka Boska, hetmanka żołnierza polskiego, otaczała swoim płaszczem miłości i wypraszała potrzebne łaski. Obejmującym obowiązki tutaj dowódcy, panu pułkownikowi Kowalskiemu, życzę, aby osiągnął to wszystko, co ma w swoim sercu. Życzę dalszych awansów dla dobra ojczyzny i dla naszego społeczeństwa. Wszystkim z serca życzę szczęść Boże.
Za chwilę zostanie odegrana pieśń reprezentacyjna Wojska Polskiego.
Za chwilę nastąpi przegrupowanie pododdziałów do defilady, które zaprezentują się przed trybuną honorową. Maszeruje kompania honorowa wystawiona przez pierwszy Batalion Dowodzenia i Zabezpieczenia, którą dowodzi kapitan Marcin Agaszewski. Poczet sztandarowy występuje w składzie: dowódca pocztu chorąży Sebastian Marciniak, sztandarowy starszy sierżant Rafał Rosiak, asystujący kapral Sławomir Matuszewski. Pododdział jedenastego Batalionu Ewakuacji Sprzętu prowadzi podporucznik Krzysztof Pawłowski. Pododdział pięćdziesiątego drugiego Batalionu Remontowego prowadzi starszy chorąży sztabowy Józef Całka.